Siemanko, z tej strony Daniel. Pomagam mężczyznom transformować ich sylwetki dzięki połączeniu technologii, naukowych metod i systemu personalizacji forma na miarę. A w tym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak dużo ludzi myśli, że aby być zdrowym, silnym, sprawnym człowiekiem, potrzebne są pełne wyrzeczenia i brak celebracji życia. Więc jeżeli myślisz, że żeby schudnąć, musisz zrezygnować ze spotkań, piwa, imprez i normalnego, codziennego życia, no i to nie jest prawdą. Dzisiaj Ci pokażę, jak łączyć zdrowy styl życia z normalnym życiem towarzyskim na przykładzie nie tylko teorii, ale też na tym, co robię ja i jak funkcjonują nasi podopieczni. W tym filmie dowiesz się, jak jeść i nie odmawiać sobie wyjść ze znajomymi, funkcjonowania, cieszyć się wyjściami, a jednocześnie nie rujnować swojej sylwetki, by być zdrowym człowiekiem. Największym mitem to, że muszę być na sto procent albo nic. Nie musisz być w cudzysłowie na diecie. Wręcz nie chcemy tego, bo teraz sobie pomyśl na logikę. Czy chciałbyś do końca swojego życia mówić, że jesteś na diecie i nie możesz tego zrobić? Albo przypuśćmy, jesteś na święta wielkanocne, bożonarodzeniowe, czy na jakichś spotkaniach okolicznościowych i jest coś, co wychodzi poza ramy zdrowego żywienia i powiesz, nie wiesz co, jestem na diecie. Za każdym razem tak będziesz mówił do końca swojego życia? No nie, nie chcemy być na diecie do końca życia, chcemy prowadzić zdrowy styl życia, ale mając miejsce na codzienne funkcjonowanie. I tak również się da. Musisz mieć po prostu do tego odpowiednią strategię. Najważniejsze to jest dostosować swoje podejście do realnego życia, a nie podporządkować życie pod sztywną dietę. Dlatego tak bardzo ważna jest indywidualizacja i podporządkowanie pod każdą osobę z osobna. I tutaj na szczęście oprócz tego indywidualnego dopasowania wchodzi wszędzie przeze mnie omawiana zasada osiemdziesiąt dwadzieścia w diecie, czyli elastyczność zamiast skrajności. dwadzieścia osiem procent czasu to trzymamy zdrowe nawyki, jesteśmy regularni na siłowni, trzymamy nasze zalecenia, jeżeli chodzi o podaż kaloryczną, o podaż makroelementów oraz jakość naszego jedzenia i stopień jego przetworzenia, a dwadzieścia procent to jest elastyczność, zdrowe podejście po prostu do funkcjonowania, wychodzenie poza zdrowe ramy zdrowego żywienia, jakiś alkohol, jakieś fast foody, troszeczkę dłuższy brak treningu i po prostu inne podejście. Więc jeśli planujesz, jak podejść do wyjść towarzyskich, nie będziesz musiał rezygnować z nich całkowicie i będą naturalną nadal częścią Twojego życia i nie będziesz czuł, że się ograniczasz, a jednocześnie będziesz zdrowym, silnym, sprawnym człowiekiem. Zdrowy styl życia to nie jest wszystko albo nic, tylko właśnie to jest zdrowym trybem życia, to jest właśnie umiejętność dopasowania strategii pod swoje obowiązki i przyjemności. No bo każdy z nas ma inny tryb życia, dlatego kluczowe jest indywidualne podejście. Dostosowanie takiego planu żywieniowego do swojej pracy, harmonogramu preferencji oraz tego, jak wygląda Twoje życie, jeżeli chodzi o wyjścia i nie wiem, spożywania na mieście i tak dalej, i tak dalej. Więc jak wyjścia towarzyskie mogą być częścią Twojego życia? Jeżeli robimy coś bardzo często i to są wyjścia bardzo częste, to nie są te dwadzieścia procent, tylko są częste, to nasi podopieczni w naszym programie dostają odpowiednie moduły szkoleniowe. Oprócz naszego wsparcia non-stop są moduły szkoleniowe, w których stricte jest omawiane, jak jeść na mieście, regularniej i ile można częściej jeść na mieście i w jaki sposób, żeby to nie wpłynęło drastycznie na wyniki badań, czy na poziom samopoczucia, czy wygląd naszej sylwetki i nasz proces cały, który tworzymy w naszym programie. Ale jeżeli wychodzisz rzadziej na takie spotkania, no to tutaj nie ma większych zasad, możesz po prostu fajnie działać, tylko żeby pilnować się mniej więcej w tych dwudziestu procentach, żeby po prostu korzystać z życia, celebrować je, ale po prostu w zdrowy sposób, żeby nie było po prostu wajchy przepełnionej w drugi sposób. Ale jeżeli często wychodzisz na takie rzeczy i chciałbyś po prostu widzieć, jak to zrobić mądrzej, no i po prostu to teraz pokażę Ci system, który po prostu nasi podopieczni używają, aby po prostu osiągnąć to i trzymać nadal formę, nawet jeżeli często wychodzą na miasto. Ważne to są wybory w restauracji, czyli jedz normalnie, ciesz się tym wszystkim, ale wybieraj po prostu świadomie. Nie licz każdego grama kalorii, bo i tak nie policzymy, ale pamiętaj, że ważne, żeby zawsze było jakiekolwiek źródło białka. Tego też uczymy w naszym programie, co są źródłami białka, co lepiej jeść i w ogóle dlaczego warto jeść to białko. Warzywa oraz węgle zamiast fast fooda. Jeżeli wychodzimy rzadko, no to ten fast food nie zrobi nam wielkiej krzywdy, jeżeli zrobimy, zjemy ten fast food raz na miesiąc czy raz na dwa. Ale jeżeli wychodzimy co drugi tydzień, to po prostu realnie możemy po prostu wybrać lepsze, bardziej świadome opcje. Tak samo jeżeli chodzi o czytanie menu. Spróbować wybrać coś bardziej pieczonego niż coś smażonego. Zwracać uwagę, jakie sosy są przygotowywane do różnych dań, bo często tam są ukryte kalorie. Alkohol i bilans kaloryczny. Możesz pić alkohol, ale świadomie. Zapamiętajmy, alkohol to jest trucizna i wręcz nie nalegam do tego, żeby go spożywać. Ale byłbym hipokrytą, gdybym nie powiedział i gdybyśmy nie byli świadomi, jak wygląda, jeżeli chodzi w Polsce kultura picia. No i każdy z nas ma swoje wartości i swoje wyznania. Każdy z nas wie, że alkohol jest trucizną, ale raz na jakiś czas, jeżeli będziesz chciał, to po prostu musisz być świadomy, że to nie będzie wpływało na Twoją formę i na Twoje samopoczucie, jeżeli będzie to z głową i raz na jakiś czas. Po prostu wybieraj lżejsze opcje, w razie czego jeżeli chodzi o alkohol, niższe procentowo, no i po prostu staraj się dopełniać to, po prostu unikać zbędnych kalorii, jeżeli Ci będzie na tym zależało. Prostym przykładem jest whisky z kolą, no to wybierz kolę zero, po prostu realnie dostarczasz mniej kalorii podczas takiego wieczoru, niż gdybyś wybrał opcję z cukrem. Nawet jeżeli Ci się szykuje jakaś impreza pod wieczór, to w ciągu dnia możesz troszeczkę ograniczyć ilość kalorii i na przykład spożywanych węglowodanów, żeby po prostu móc je wykorzystać wieczorem. Tak samo, jeżeli czujesz, że albo jeżeli sobie planujesz w przód jakieś tam wyjście, no to bardzo dobrą opcją jest to, żebyś po prostu kilka dni przed ucinał sobie, nie wiem, po sto kalorii. Nie wyjdzie to wiadomo zero-jedynkowo, ale będziesz miał ten lekki, w cudzysłowie, zapas, żeby po prostu mieć miejsce na jakieś dodatkowe przyjemności. I co jest ważne, po każdej imprezie dbaj o sen, to jest zdecydowanie bardzo ważna rzecz, tak jak wiele razy już zaznaczałem na filmikach, jeżeli o ten sen nie dbamy, no to jest to bardzo utrudnione. Dbamy o nawodnienie podczas jakichś wyjść właśnie, gdzie ten alkohol jest, przed i po.
bo bardzo odwodniamy się w ten sposób podczas takich imprez i bardzo ważne jest to, żeby po prostu się nawodnić, no i po prostu jak najszybciej wrócić do następnego dnia. Najgorsze, co możesz zrobić następnego dnia, to po prostu przeholować, przeleżeć cały dzień w łóżku, zamówić kolejnego fast fooda, mimo że bardzo źle jadłeś poprzedniego dnia i dzień, jakby wieczór imprezowy składa się tak naprawdę całego dnia przed imprezą i cały dzień po imprezie i jeżeli tak robisz raz na tydzień, to się nie dziw po prostu, że potem nie ma efektów, bo to nie jest prowadzenie zdrowego stylu życia. Zasada, o której mówię i celebrowanie życia, to po prostu jest to, że jest miejsce na celebrowanie życia, zjedzenie fajnego jedzenia, które wychodzi troszeczkę poza zdrowe ramy funkcjonowania, spotkania ze znajomymi, raz na jakiś czas wypicie alkoholu, ale w rozsądnych ilościach i pokazania po prostu, że da się po prostu tego racjonalnie, dorośle podejść. Chciałem Ci tutaj pokazać krótki i konkretny sposób, w jaki sposób nasi podopieczni mają miejsce i na celebrację życia oraz na zdrowe funkcjonowanie, dzięki czemu osiągają formę taką, jaką sobie chcą oraz prowadzą zdrowy styl życia, poprawiają wyniki badań, czują się lepiej, mają większą pewność siebie, więcej energii w ciągu dnia. Dzięki temu, mimo że celebrują życie i cieszą się nim. Zapamiętaj, nie jesteś zawodowym sportowcem, nie wychodzisz zaraz na scenę, ani nie jesteś zawodowym piłkarzem czy koszykarzem. Masz miejsce na celebrowanie życia i nawet jeżeli będziesz w każdym dniu jeden procent lepszy, to jesteś jeden procent lepszy. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci ślicznie i widzimy się w następnym filmiku.